Przez trzy miesiące grupa młodych ludzi uczestniczyła w projekcie MOPR – Motywacja, Odpowiedzialność, Praca i Rozwój.
No na pewno dużo można się nauczyć na tym kursie, na przykład jak prowadzić firmę.
Projekt finansowano z funduszy miejskich i Unii Europejskiej. Koordynatorem projektu był Miejski Ośrodek Pomocy Rodzinie, a realizatorem Centrum Integracji Społecznej CISTOR w Toruniu.
Projekt był przygotowany dla dwudziestu młodych ludzi korzystających ze z pomocy Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie w Toruniu. W swoim zakresie miał przede wszystkim szkolenia motywacyjne, szkolenia zawodowe.
Myśmy realizowali dla młodych ludzi doradztwo zawodowe, poradnictwo różnego typu, zajęcia interpersonalne, zajęcia komputerowe, zajęcia fotograficzne, zajęcia takie kulturalne, alternatywne formy spędzania czasu wolnego.
Niezapomniane wrażenia pozostawił uczestnikom obóz integracyjny.
To był taki obóz ekstremalny, były różne sporty ekstremalne, skoki z lin, skoki na bungee.
No myślę, że to była taka próba samodzielności i odpowiedzialności, jakby, no bo asekurowaliśmy też innych i no, chodziliśmy dość duże odległości. No więc no, sądzę, że to też będzie przydatne w przyszłym życiu.
Na uroczyste wręczenie certyfikatów przybyła tylko część uczestników kursu. Sześć osób znalazło już pracę.